Gra numer 171. Kto dotknie, czyja piłka dotknie więcej razy, wygrywa. Zobaczmy.
Dwie próby? Dwie próby, nie?
No, możemy chyba zrobić dwie.
Dwie, bo to troszkę czasu zajmie. Piszcie, widzowie, swoje rekordy, czy nas pobiliście standardowo, czy nie.
Piszcie, jak tam, jakie plany na Sylwestra, czy się udały, czy nie.
Okej.
63 not bad.
Dobra, let's go. Nie ma się nad czym zastanawiać. Ale to dziwnie. Aha, 63 miałeś, okej.
No to jakoś tak śmiesznie na boki strzela. Tak, ja miałem 63, ale ładnie ci się odbija.
No, troszkę, troszkę. Spoko.
No, wydaje mi się, że będzie więcej.
Ale nie mam pojęcia.
No, wiesz, nie liczę, ale mam wrażenie, że sporo.
No zależy, co tu się wydarzy, nie?
No tak, bo tu jest, szczerze, to tutaj może się wszystko zmienić w każdej sekundzie. Wystarczy, że zrobi się bum, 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 bum. O, tak jak teraz i...
No. Parę razy jeszcze by się przydało.
<laughs>
A już się powiększa dziura, niestety. Zaraz wpadnie.
A, ona się powiększa, ciekawe.
Tak. Po każdym uderzeniu.
Spoko.
I 83, nice.
I... Uuu, zajebisty wynik. Dobra, second try, jak to mówią. Czemu poszło w tę stronę? Ale tragedia.
No nie, no może nie.
Słabiutko. Nie no, jest tragedia.
Tak jak mówiłeś, wszystko na dole się rozegra.
No ja wiem, ale fajnie, jakby się chociaż kilka razy tutaj odbiło, nie? Tam od tej piłki czy coś, bo to też się liczy.
Ty, no to szczerze, wydaje mi się, że dobrze ci to tam poszło. A co to jest za różowa kulka?
No właśnie nie mam bladego pojęcia, ona nic nie robi. Chyba jak za długo mieli, to może wtedy zbijacie.
<laughs> Oj!
Oj nie, przegrałem.
61, nice.